Posłuchaj, jeśli ona nie jest zainteresowana, nie zmusisz jej do tego, żeby za tobą tęskniła. Nie napiszesz jej tylu wiadomości, że nagle poczuje pragnienie. Lepiej słuchaj do końca, ponieważ mam ważną wiadomość, w jakich sytuacjach nie robić tego, co mówię. Nie zyskasz jej uczuć samą uprzejmością, ale możesz sprawić, że poczuje coś, czego się nie spodziewa. A kiedy zrobisz to we właściwy sposób, złapie się na tym, że o tobie myśli. Nawet jeśli przysięgała, że nigdy tego nie zrobi. Nawet jeśli mówiła znajomym, że jesteś tylko kolegą. Nawet jeśli była pewna, że macie całkowicie rozgryzionego. Pokażę ci krok po kroku, jak to odwrócić. Bez gonienia za nią, bez błagania, bez utraty szacunku do samego siebie. Bo kiedy to zrozumiesz, przestajesz być tylko opcją. Stajesz się kimś, o kim trudno zapomnieć. To nie jest manipulacja. To zrozumienie ludzkiej psychologii na poziomie, którego większość ludzi nie osiąga. A na końcu zrozumiesz dokładnie, dlaczego ona teraz za tobą nie tęskni i poznasz sposób, jak to zmienić. Więc zacznijmy od trudnej prawdy. Dlaczego ona w ogóle za tobą nie tęskni? Jeśli myślisz, że to dlatego, że nie jesteś wystarczająco dobry, zaraz poznasz prawdziwy powód. Wyobraź to sobie. Ona prawie nie odpowiada na twoje wiadomości. Kiedy ją zapraszasz, zawsze jest zajęta. Rozmawia z tobą jak z kumplem, a wasze rozmowy mają energię prognozy pogody. Próbowałeś być milszy. Próbowałeś być bardziej dostępny, a mimo to wydaje się mniej zainteresowana niż wcześniej. Oto szczera prawda. Wszystko, co myślisz, że wiesz o przyciąganiu niezainteresowanej kobiety, jest błędne. Im bardziej próbujesz ją przekonać o swojej wartości, tym bardziej utwierdzasz ją w przekonaniu, że nie jesteś kimś, na kogo warto zwrócić uwagę w romantycznym sensie. Dlaczego? Bo w jej oczach nie ma niedoboru twojej uwagi. Zawsze jesteś obecny. Twoja uwaga nic nie kosztuje. Nie jest rzadka, nie jest wyjątkowa. Staje się tłem, a w dzisiejszym świecie ona tonie w męskiej atencji, wiadomościach w mediach społecznościowych, komplementach, polubieniach. Każdy próbuje przebić się do jej świadomości. I twoje starania po prostu się w tym gubią. Jej umysł musi się przed tym bronić, więc cię filtruje. Nie odrzuca cię dlatego, że jesteś niewystarczający. Jest obojętna, bo nie dałeś jej powodu, żeby zobaczyła różnicę. Ludzie są zaprogramowani, by zauważać kontrasty. Ignorujemy to, co powszechne, a pragniemy tego, co rzadkie. Kiedy twoja uwaga jest zbyt łatwo dostępna, traci wartość. To znaczy, że jeśli chcesz, by zaczęła za tobą tęsknić, nie dawaj jej więcej, daj mniej, bo tu właśnie leży paradoks.
W chwili, gdy poczuje twoją nieobecność, zauważy pustkę, którą zostawiłeś. I wtedy ciekawość zaczyna działać na twoją korzyść, więc jeśli więcej uwagi sprawia, że jej zależy mniej, co właściwie sprawia, że zaczyna tęsknić? I tu właśnie zaczyna się prawdziwa strategia. Jak sprawić, żeby zaczęła za tobą tęsknić? Zanim przejdziemy głębiej, zrób jedną rzecz. Zostań tu i skup się. Jeśli to, co słyszysz, już trafia w coś prawdziwego, to, co nadchodzi, poruszy cię jeszcze bardziej. Zaczynajmy. Oto pierwszy krok i dla większości mężczyzn najtrudniejszy. Zniknij z jej codziennego otoczenia. Nie w sposób dziecinny czy obrażony, nie z dramatycznym usuwam cię w tle. Po prostu zniknij z jej codziennego życia. Koniec z ciągłym pisaniem, koniec z lajkowaniem jej postów, koniec z byciem rezerwowym planem. Przestań oglądać jej relacje, przestań reagować na jej zdjęcia. W dzisiejszym świecie zniknięcie z czyjegoś świata online jest często bardziej zauważalne niż zniknięcie z życia w realu. Dlaczego? Bo to przerywa schemat. Twoje imię znika z jej powiadomień, znika znajome tło, a ludzki umysł nie znosi niedokończonych wzorców. Ale tu tkwi haczyk. Twoja nieobecność nie może wyglądać na pustą. Tu większość facetów popełnia błąd. Znikają i siedzą w domu, przewijając jej profil. To nie działa. Potrzebujesz prawdziwego, widocznego życia. Znajomi, pasje, aktywność, podróże, nowe zdjęcia, świeża energia. Kiedy zobaczy, że twoje życie toczy się dalej bez niej, w jej głowie pojawią się dwie myśli. Po pierwsze, wow, on naprawdę ma się dobrze beze mnie. Po drugie, z kim on teraz spędza ten czas? I ta druga myśl jest złotem, bo to początek ciekawości. Teraz dodaj do tego tak zwany efekt społecznego dowodu. Pokazuj momenty ze swojego życia, w których są inni ludzie. Naturalnie, bez udawania. Nie udawaj, że jesteś z kimś tylko po to, żeby ją sprowokować. Autentyczność zawsze wygrywa. I jeszcze coś, o czym wielu zapomina. Wspólne wspomnienia. Wewnętrzne żarty, specyficzne zwroty, piosenka, zapach czy powiedzenie, które kojarzą się tylko z tobą. Gdy ponownie je usłyszy lub zobaczy, wrócisz jej do głowy, nawet jeśli nie zrobisz nic. Dodaj do tego inspirację intelektualną. Dziel się pomysłami, które poszerzają horyzonty, ciekawymi spostrzeżeniami, nowymi umiejętnościami, perspektywami, których wcześniej nie znała. Wtedy, gdy cię zabraknie, nie będzie brakowało jej samej uwagi. Zabraknie jej sposobu, w jaki sprawiałeś, że myślała. A gdy nadejdzie moment, żeby znów się pojawić, zrób to z wyczuciem. Nie po 2 dniach. Nie wtedy, gdy wyślę pierwsze „Hej, co słychać?”.
Poczekaj wystarczająco długo, by naprawdę poczuła twoją nieobecność. Od 2 do 6 tygodni, w zależności od tego, jak często wcześniej rozmawialiście. Wróć lepszy niż wcześniej. Bardziej pewny siebie, spokojny, skoncentrowany, bez tłumaczeń, bez przeprosin, z energią kogoś, kto dobrze żyje. Tak właśnie zamieniasz obojętność w ciekawość. I pamiętaj, to nie chodzi tylko o to, żeby za tobą tęskniła. Chodzi o to, żebyś stał się człowiekiem, którego się nie zapomina. Wiem, że to nie jest łatwe. Kiedy ktoś ci się podoba, naturalnym odruchem jest dawać więcej, starać się udowodnić swoją wartość. Ale w rzeczywistości to właśnie to odbiera cały urok. Musisz się cofnąć. Nie dlatego, że grasz w jakieś gry, ale dlatego, że budujesz życie tak pełne i inspirujące, że niezależnie od tego, czy jej się podobasz, czy nie, i tak wygrywasz. Ale posłuchaj uważnie, to, o czym mówimy, dotyczy sytuacji, w których ona choć trochę wykazuje zainteresowanie lub po prostu ty coś spaprałeś. Kiedy jest iskra, minimalnym sygnał, że coś może się wydarzyć. Jeśli jej kompletnie nie obchodzi twoja obecność, jeśli jesteś dla niej przezroczysty jak szkło, wtedy nie próbuj tego odwracać. Nie walcz o miejsce, którego ona nawet nie chce ci dać. Bo boss nie szuka potwierdzenia tam, gdzie nie jest mile widziany. Boss nie błaga o uwagę. Boss nie marnuje energii, by przekonywać kogoś, kto już podjął decyzję. Czasami żadna strategia, żadne znikanie czy wracanie lepszym nie zadziała. I wtedy musisz zrobić jedyną rzecz, którą robi prawdziwy facet. Spakować swoje rzeczy, zebrać odwagę, podnieść głowę i odejść. Nie jak ktoś przegrany. Jak ktoś, kto rozumie, że nie potrzebuje nikogo, żeby potwierdzić swoją wartość. Nie bądź typem, który rozdaje uwagę za darmo, który stara się o względy, których nikt nie chce. Nie bądź gościem, który sam siebie ustawia na ostatnim miejscu. Bądź twardy, nie dlatego, że chcesz kogoś zranić, ale dlatego, że szanujesz siebie. Jeśli coś nie działa, to znaczy, że to nie twoje miejsce. Nie próbuj na siłę dopasować się do kogoś, kto nie widzi twojego potencjału. Stań się bossem swojego życia, kimś, kto ma kierunek, ambicje i dyscyplinę. Kto nie potrzebuje aprobaty, żeby iść dalej. Czasem największym zwycięstwem nie jest to, że ona za tobą tęskni. Czasem największym zwycięstwem jest to, że ty przestajesz o niej myśleć.